Are you out there dancing alone?
Cześć kochani, witam Was na kanale Modna Aga. W nowym roku Was witam oczywiście. To będzie pierwszy film na kanale w tym roku. Także pokażę Wam dzisiaj może parę rzeczy zakupów. Taki mały po prostu haul zakupowy jak na początek. Ostatnio Wam pokazywałam, że są w House'ie wyprzedaże właśnie sweterków i Wam pokazywałam taki zielony. Także więc dzisiaj Wam pokażę kolejny, który przyszedł tak samo z wyprzedaży z House. To jest taki czerwony z reniferem i z napisem tutaj na dole Rudolf. No i oczywiście on tutaj ma ten nosek taki puchaty, odstający. No i tak samo szaliczek, tak jak tutaj widać. Bardzo ładnie zrobione są te sweterki, tu jest ładnie to wyhaftowane. Śnieżynki ładny, naprawdę on jest ładny czerwony kolor. I cena tego sweterka to jest tak samo 39,99, a kosztował wcześniej 89,99. Także teraz macie super fajne, atrakcyjne ceny. Także jeszcze parę jest tam, bo wiem, że z tych zielonych to już tam eseczek nie ma, tylko chyba większe rozmiary, czy mniejszy XS został tak jakoś. Także musicie wejść sobie na stronę i zobaczyć na stronie, czyli taki sweterek z House. I jeszcze Wam pokażę taki komplet welurowy z Look Boutique, ze sklepu Look Boutique. I to jest taki welurowy komplet. Wam tu pokażę, to jest taka bluzeczka z takim, jak to się to nazywa na rękawie, motylkiem. Z jednej strony i z drugiej strony. To jest, tu pokazuje, akurat kamera chyba przekłamuje, bo pokazuje na bordowy, a to jest taki nawet dosyć ładny, taki czerwony. No i w pasie oczywiście ma tutaj ściągacz, jest guma. I na rękawie też jest guma. Tutaj. Tak się prezentuje. I do tego są spódnico spodenki. Już Wam pokażę. Tak wyglądają. To jest rozmiar akurat uniwersalny, ale on tak pasuje na XS, S, M, no i może małe L. No i to też jest właśnie welurowe, w pasie jest guma. Tu są takie falbanki i oczywiście tu są właśnie spodenki, bo to są spódniczko spodenki. I z ubrań to by było na tyle. Tu Wam jeszcze pokażę łyżworolki. To było najważniejsze moje zamówienie właśnie, bo się wybieramy na łyżwy. I ja akurat łyżwy mam, ale mój mąż i córka nie mieli, także zamówiłam im. Mężowi kupiłam oczywiście kolor niebieski. To są męskie, zaraz Wam Pokażę. To są oczywiście łyżworolki, także możecie sobie zmieniać. Jak teraz jeździcie na łyżwach, to zmienicie sobie po prostu te kółeczka na łyżwy. Tu Wam zaraz pokażę. No tu jest zapakowane. Także tu są płozy, łyżwy i sobie po prostu zmieniacie. Także tak się prezentują. Właśnie to są dla mojego męża. Takie. One są akurat rozsuwane do rozmiaru tam 42 czy 43. Tak, ja je kupowałam na Allegro. Czyli to są męskie łyżworolki. I tu Wam jeszcze pokażę dla córki. I one tak samo są łyżworolki. No to właśnie dzisiaj to przychodziło, jeszcze zapakowane. Także dla Kamili są takie w kolorze miętowym. No i to też tak samo wymieniamy na łyżwy. Właśnie może jak przyjedzie z pracy, będzie musiał nam to pozmieniać. No i jutro może wybierzemy się na łyżwy. Jak się wybierzemy, no to Wam na pewno coś nagramy fajnego. No i będziemy śmigać sobie po prostu w łyżwach. Ja mam takie same jak Kamila, tylko ja mam po prostu kolor taki róż, fuksja, róż bardziej może jest właśnie z czarnym. A Kamilka tutaj ma takie miętowe, żeby my nie mieli po prostu takie same, to ona ma miętowe. No i to był właśnie ten zakup najważniejszy, żeby jechać na łyżwy, bo jednak nie chcemy właśnie wypożyczać, a po prostu też taniej będzie, że tylko zapłacimy wejściówkę, no i sobie będziemy śmigać na swoik. A wiecie, jak to jest takie używane, można powiedzieć, wypożyczane, że ja już jeździłam właśnie 2 lata temu, także jedne łyżwy były dobre, super, fajnie się jeździło, jedne były jakoś już ktoś wyjeździł, źle się jeździło. Także jednak lepiej mieć swoje łyżwy i śmigać po prostu na swoik. No. Także więc takie łyżwy i będziemy jeździć, śmigać na lodowisku.
No i tak, z zakupów już by było wszystko. Tyle, co Wam pokazałam na dzisiaj. Może odezwę się do Was później, bo właśnie jedziemy, ja jadę zawieźć córkę właśnie na angielski. Także może coś jeszcze odezwiemy się do Was później. No to do usłyszonka. Cześć kochani, my właśnie jesteśmy tutaj na rynku. Kamila na angielskim, a ja tutaj z Damiankiem właśnie sobie spacerujemy po rynku. Właśnie jest to wszystko ładnie oświetlone, jeszcze choinka za mną taka duża, także zakupy my małe zrobili. No i teraz sobie tak pochodzimy właśnie po ryneczku oświetlonym, póki jeszcze po prostu jest tutaj Damiana słychać, bo biega. No, także to fajnie. Fajnie tu za mną ta choinka wygląda, o. Taka ładna. Także sobie spacerujemy.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Ooh. Ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
No i tak, kochani, to by było na dzisiaj wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek, a będziecie wtedy na bieżąco. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!